Okej, okay, alles funktioniert. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy u Rafaela w laboratorium. Mamy dwie osoby i zapraszamy. To jest pierwsza Mariola Lidia i następny będzie Sebastian. Mają wspólne hasło e, Złota Kurka. Także Simone przekazuje wizerunek wyfil cywilizacyjny.
Sieben.
Siedem cywilizacji przybyło, przyglądają się temu procesowi i zapraszamy pierwszą Mariola Lidia, M A R I O L A, zweite L I D I A.
M A R I O L A L I D I A. Okay, gut. <clears throat> Das ist auf dem Marmortisch. Das Scan ist über den kompletten Körper.
Ukazała się na, na stole marmurowym, skan zjechał, wziął na miary całego ciała.
Man sieht den Knochenbau.
Pierwszy układ kostny się ukazał.
Jetzt äh, sind es vier Teile von der Wirbelsäule, wo aufgeblinkt sind.
Cztery rozbłyski na kręgosłupie i te kręgi zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es äh, die Schultern und die Schlüsselbeine, also Schultergelenke und Schlüsselbeine, wo aufgeblinkt sind.
Yy, stawy ramienne i tutaj te kości, te nie wiem jak to się nazywają, zniknęły te kości ramienne.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Fußgelenke unten und die, die Hüftgelenke.
Yy, yy, stawy biodrowe i stawy skokowe zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Jetzt ist die komplette Nackenmuskulatur.
Na karku muskuły zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Und es sind sieben Rückenmuskeln.
Siedem muskułów na plecach zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Oberschenkelmuskulatur, wo aufgeblinkt ist.
Uda zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch zwei Bauchmuskeln.
Dwa muskuły brzuszne zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem
Und die Oberarmmuskulatur.
i bicepsy zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Teraz ścięgna całego ciała się ukazały.
Die Sehnen und Bänder in Händen und Füßen sind aufgeblinkt.
W rękach i nogach ścięgna zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein. Jetzt sieht man die inneren Organe.
Ukazały się z powrotem. Teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind es drei Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
Trzy rozbłyski na mózgu i te miejsca zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Nebenhöhlen, wo aufgeblinkt sind.
Zatoki zniknęły.
Geht, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es vier Lymphknoten.
Na węzłach chłonnych fia i mafia.
Mhm. Nö, nicht immer, <laughs> aber meist oft.
Cztery, cztery rozbłyski i te, i te części zniknęły.
<laughs> Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Sieht man den kompletten Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny.
Jetzt ist der komplette Kreislauf ohne das Herz, wo aufgeblinkt ist.
W całości układ krwionośny zniknął bez serca.
Okay, gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Lunge.
Część płuc zniknęła.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen.
W całości żołądek zniknął.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Darm.
Jedna część jelit zniknęła.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist jeweils ein Teil von der rechten und linken Niere.
Częściowo obydwie nerki zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile von der Gebärmutter.
Dwie części układu rozrodczego zniknęło.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazało się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man das Nervensystem.
Teraz cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind sechs Teile.
Sześć rozbłysków i te części układu nerwowego znikło.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind drei Teile.
Trzy rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt da, sie freut sich.
Siedzi na stole. Cieszy się, jest zadowolona.
Jetzt steht sie auf, kommt auf einen zu, umarmt einen, bedankt sich.
Zeszła ze stołu i bierze każdego po kolei w ramiona i składa podziękowania.
Ja, und jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
Żegna się. I zniknęła w portalu. Cieszymy się. Następna o, e, istota skorzystała z laboratorium u Rafaela. Zapraszamy. Sebastian.
S E B A S T I A N.
S E B A S T I A N. Mhm. Okay, gut, er ist auf dem Marmortisch, das scanne ich über den kompletten Körper.
Ukazał się na stole marmurowym. Skan zjechał, wziął namiary całego ciała.
Man sieht den Knochenbau.
Teraz cały układ kostny się ukazał.
Das ist die komplette Wirbelsäule, wo aufgeblinkt ist.
I w całości kręgosłup zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind's, äh, der Ober- und Unterkiefer, wo aufgeblinkt sind.
Yy, obydwie szczęki zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's noch die Kniegelenke.
Yy, yy, stawy yy, kolanowe zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Na plecach i na karku muskuły zniknęły.
Okay, fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's die Ober-, Oberschenkel- und Wadenmuskulatur.
Łydki i uda zniknęły.
Und das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Sehnen und Bänder.
Teraz ścięgna całego ciała.
Die Sehnen und Bänder an den Füßen sind aufgeblinkt.
W nogach zniknęły ścięgna.
Gut, das fügt sich wieder ein. Jetzt sieht man die inneren Organe.
Ukazały się z powrotem. Teraz organy wewnętrzne się ukazały.
Jetzt sind es fünf Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
Pięć rozbłysków na mózgu i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von den Nebenhöhlen.
Część zatok zniknęła.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist das Zahnfleisch aufgeblinkt.
Dziąsła zniknęły.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Schilddrüse, wo aufgeblinkt ist.
Część tarczycy zniknęła.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Lymphknoten, wo aufgeblinkt ist.
I na układzie, no, węzłach chłonnych jeden rozbłysk i to miejsce zniknęło i już się ukazało z powrotem.
Okay, das fügt sich wieder ein. Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny.
Jetzt sind's, äh, vom Kreislauf sechs Teile, wo aufgeblinkt sind.
Sześć rozbłysków na układzie krwionośnym i te miejsca, te części żył zniknęły. Czy aorty, żyły.
Okay, gut, fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
So, jetzt sind's ein Teil von den Bronchien, wo aufgeblinkt ist.
Część oskrzeli zniknęła.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute.
Żołądek od wewnątrz rozbłysnął i zniknął.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm.
Trzy, dwie części jelit zniknęło.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist die Prostata, wo aufgeblinkt ist.
Teraz prostata zniknęła.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man halt das Nervensystem.
Teraz układ nerwowy.
Das sind acht Teile.
Osiem rozbłysków i te części układu zniknęły.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą się ukazało.
Da sind sieben Teile.
Siedem rozbłysków i te części skóry zniknęły.
Gut, es fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Er sitzt da, hat Tränen in den Augen.
Siedzi na stole. Ma łzy w oczach, jest bardzo wzruszony.
Ja, Jesus beruhigt ihn gerade auch.
Wezus rozmawia z nim, neutralizuje, uspokaja.
Ja, jetzt ist er halt ganz ruhig. Man merkt halt positive Energie.
Jest spokojny, zadowolony. I tak pozytywny zaczyna się robić.
Ja.
Zrozumiał wszystko, zadowolony jest.
Jetzt steht er auf, bedankt sich bei allen.
Zszedł ze stołu. Składa podziękowania u wszystkich.
Jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
I żegna się, zniknął w portalu. Cieszymy się dla następnej istoty, że skorzystała z laboratorium. Pozdrawiamy Was serdecznie. Namaste. No, tak.